Niesienie krzyża. Ave Maryja, bądź pozdrowiona, Maryjo, bolesna Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa. Witaj, Matko, któraś była wierna Bogu również w najtrudniejszych doświadczeniach Twojego życia. Witaj, Pani moja, Matko moja. Weź mnie, proszę, ze sobą na drogę krzyżową Twojego Syna. Tak, wiem, że o wiele proszę, bo przecież bólem i cierpieniem dzielimy się z tymi, do których mamy zaufanie, z tymi, których kochamy. Wiem, że kochasz mnie, Maryjo, a ja pragnę na tę miłość odpowiedzieć i być z Tobą w każdej sekundzie życia Twojego i mojego. Z woli Jezusa, z postanowienia Bożego jesteś moją matką. Więc jak dziecko, mamę, proszę, Maryjo, pozwól mi teraz przejść razem z Tobą krzyżową drogę Jezusa. Nie sposób, idąc z Tobą, Maryjo, krzyżową drogą Jezusa, nie wspomnieć tego, co powiedział Ci Symeon podczas ofiarowania Dzieciątka Jezus w świątyni w Jerozolimie. A Twoją duszę miecz przeniknie. Ty, Matko, wszystko zachowywałaś i rozważałaś w swoim sercu, więc zapewne nie jeden raz myślałaś o tym, co kryje tajemnica tych słów. Zapewne modliłaś się i powierzałaś Najwyższemu siebie i swoje dziecko, i Józefa, i wszystkich, których kochałaś. Ale co znaczą te słowa? Jaki kształt przybierze miecz, który przeniknie twoją duszę, nie wiedziałaś. Często myślę o tym, czy przeczuwałaś, że największy ból przeżyjesz, towarzysząc Jezusowi w Jego męce? Że miecz bólu będzie przenikał cię do głębi, gdy patrzeć będziesz na Jezusa dźwigającego krzyż. Znałaś dobrze słowa proroka Izajasza, zapowiadające nadludzkie cierpienie sługi Pańskiego. Czy wiedziałaś, Maryjo, czy czułaś, że te słowa zapowiadają mękę Twojego Syna?
Tego nie wiem, Maryjo, ale myślę, że skoro byłaś jak nikt inny zjednoczona z Jezusem, skoro kochałaś Go sercem pozbawionym skazy grzechu pierworodnego i każdego innego grzechu, jakoś przeczuwałaś tajemnicę zbawienia i cenę, jaką Jezus zapłaci za nasze i Twoje, Maryjo, zbawienie. Jezus jako Bóg i człowiek od chwili narodzin wiedział i miał świadomość, jak będzie wyglądać Jego męka. I choć Ewangelie nam o tym nie mówią, to wspominają o tym mistycy. Sługa Boża siostra Leonia Nastał w swoim dzienniku duchowym zapisała słowa Pana Jezusa, w których mówił jej, że całą swoją mękę z każdym jej szczegółem przeżywał w swej świadomości od chwili narodzenia. Nie bez powodu ojcowie Kościoła w drewnianym żłobie widzieli symbol i zapowiedź Jezusowego krzyża. Może Duch Święty, gdy kołysałaś maleńkiego Jezusa w swoich ramionach, dawał ci przeczucie przyszłych cierpień? Tego nie wiemy, ale wiemy, że wypowiadając w Nazarecie fiat, zgodziłaś się, Maryjo, na to, że Bóg poprowadzi cię drogą, której nie znasz i że na tej drodze będziesz otoczona miłością Boga zawsze, również wtedy, gdy wszystko będzie zdawało się temu zaprzeczać. Co czułaś, Maryjo, gdy ujrzałaś setnika otwierającego pochód skazańca na Golgotę, a tym skazańcem był twój syn? Co czułaś, widząc człowieka, który niósł poprzeczną belkę z wypisaną na niej winą skazańca? Jezus Nazarejczyk, król żydowski. Przecież wiedziałaś, że to nie wina Jezusa, ale prawda o Nim, że oto idzie Mesjasz, król Izraela, aby stoczyć ostatnią zwycięską bitwę z wrogiem zbawienia, szatanem. Wiedziałaś, jak wielka miłość prowadzi Jezusa ku śmierci na krzyżu i jaka jest cena każdego ludzkiego grzechu. Maryjo, Ty wiedziałaś i wiesz, jak wiele bólu, cierpienia, goryczy kosztował i kosztuje Jezusa każdy ludzki grzech, każdy mój grzech.
Gdybyś mogła, zapewne poszłabyś zamiast Jezusa na ubiczowanie i ukrzyżowanie. Ale wola Boża była inna. Wolą Bożą było Twoje współcierpienie, wewnętrzne przeżycie w sobie męki Jezusa. Nie wiem, Maryjo, czy kiedyś stanę się godny łaski poznania tajemnicy Twojego wewnętrznego bólu, ale proszę, odsłaniaj mi, Maryjo, choć trochę tajemnicę Twojego niepokalanego i bolesnego serca. Ufam, że poznanie tej tajemnicy chronić mnie będzie przed lekkomyślnym grzeszeniem i uczyni gorliwym w modlitwie o ratunek dla biednych grzeszników, których zbawienie jest zagrożone. Widzę Cię, Maryjo, jak w towarzystwie Jana i kilku pobożnych kobiet idziesz krzyżową drogą za Jezusem. W pewnym momencie spotykasz Jezusa. Czy coś wtedy powiedziałaś Jezusowi? Czy On powiedział coś Tobie, Maryjo? Wydaje mi się, że nie. Bo przecież otaczał was tłum ludzi i żołnierze, którzy nie pozwalali zbliżać się do skazańca. Wydaje mi się, że mogliście tylko wymienić się spojrzeniami. Ale cóż to była za wymiana? Cóż za spojrzenia? Ta wymiana spojrzeń zawierała wszystko, co mieściło się w Twoim sercu, Maryjo, i co przepełniało Najświętsze Serce Zbawiciela. To chwila, którą trzeba często rozważać i medytować. To chwila, w której matka i syn zjednoczyli się w miłości i pełnym przyjęciu woli Bożej. Maryjo, skąd miałaś siłę, aby tak w milczeniu patrzeć na Jezusa? Nie buntować się, nie krzyczeć, nie pytać dlaczego? I ja tak często pytam, dlaczego? To jest pytanie, które stawiam wtedy, gdy doświadczam cierpienia. Nie pytam dlaczego wtedy, gdy przychodzi czas powodzenia i szczęścia, ale wtedy, gdy cierpię sam lub gdy cierpią moi bliscy. Czasem pytając dlaczego, stawiam jeszcze inne pytania. Za co to cierpienie? Dlaczego mnie to spotyka? Gdzie jest, gdzie był Bóg, gdy mnie boleśnie dotykało lub dotyka cierpienie?
Ty, Maryjo, nie stawiasz takich pytań. Raz w Nazarecie przyjęłaś wolę Bożą, powiedziałaś, że jesteś służebnicą Pana i bez słowa skargi idziesz tam, gdzie Pan Bóg Twój cię prowadzi. Maryjo, wpatruję się w Ciebie, w Twoją niepokalaną twarz, w Twoje serce, w Twoje życie i proszę Cię, ucz mnie tak kochać Boga i tak spełniać wolę Bożą, jak Ty ją spełniłaś. Weź mnie, Maryjo, za rękę i zaprowadź do Jezusa. Pozwól mi stanąć z Tobą przed Jezusem i z Tobą spojrzeć Jezusowi w oczy w chwili, gdy spotykasz Go na drodze krzyżowej, i pozwól mi, Maryjo, słyszeć w tej chwili spotkania bicie Twojego serca. Cierpiałaś, Maryjo. Cierpiałaś bardziej, niż mogę to pojąć. Im bardziej kochamy osobę, która cierpi, tym większe jest nasze cierpienie. I Ty, Maryjo, kochałaś Jezusa najbardziej ze wszystkich istot stworzonych przez Boga. Najbardziej rozumiałaś Jezusowe pragnienie i serce, dlatego Twoje cierpienie i raczej współcierpienie z Jezusem jest tak wielkie. Im dłużej trwam w tajemnicy spotkania Twego, Maryjo, z Jezusem niosącym krzyż, tym bardziej widzę mój grzech niewiary i grzech zmarnowanego cierpienia. Mój umysł zraniony grzechem pierworodnym i buntem przeciw Bogu ciągle śmie myśleć, że lepiej wie, co jest dla mnie, dla moich bliskich, dla ludzi i świata dobre. I niby wierzę, niby powierzę swoje życie Bogu, ale gdy przychodzi cierpienie, potykam się o nie, jak o kamień leżący przy drodze. Dlaczego? Maryjo, pomóż mi zrozumieć, dlaczego ciągle trwam w świecie własnych myśli, wyobrażeń i własnego projektu na szczęśliwe życie. Przecież wiem, że to się nie sprawdza. Wiem, że im bardziej chcę żyć po swojemu, tym bardziej gubię się i niszczę.
Maryjo, powiedz mi, dlaczego pragnąc Jezusa, jednocześnie Go ranię i odrzucam? Matko Boża, przytul mnie do swojego serca. Przytul i daj mi odwagę wyznania prawdy o mnie. Jezu, który niesiesz krzyż, który spotykasz się ze swoją matką, spójrz na mnie i zniszcz we mnie lęk, który nieustannie w sobie noszę. Lęk o siebie. Lęk, który mówi mi, że taki, jaki jestem, nie jestem kochany przez Boga, że nie mam życia w sobie i dlatego muszę się zabezpieczyć, muszę sam wywalczyć swoje życie. Jezu, to jest kłamstwo. To kłamstwo złego ducha, który cały czas wsącza w moje serce, w moje myślenie i pragnienia. Jezu, Ty całe życie oczekiwałeś na tę godzinę, w której umrzesz za mnie. W straszliwej męce, na tę godzinę, czekając na spełnienie się zapowiedzi Symeona, czekała Maryja. I kiedy ta godzina przyszła, poddając się temu, co czynił Ojciec, Ty, Panie, umierając, dałeś mi życie, pełnię życia, na zawsze, na wieki. Jezu, razem z Maryją powierzam się Twojej godzinie cierpienia i dźwigania krzyża. Proszę, aby ta godzina była dla mnie i wszystkich wyzwoleniem z lęku przed śmiercią i przed cierpieniem. Maryja, która idzie za Tobą, Panie, drogą krzyżową, uczy mnie wierności w cierpieniu i wiary, że wola Boża względem mnie zawsze jest miłością. Maryjo, Ty idąc za Jezusem dźwigającym krzyż, nie myślałaś o sobie. Nie rozważałaś swojego cierpienia, swojego wstydu i poniżenia, ale całym sercem, całą sobą skupiona byłaś na Jezusie, na Jego poddaniu się Bogu i na Jego cierpieniu. Ucz mnie, Maryjo, odrywać wzrok od siebie, od swoich cierpień.
a skupiać się na Jezusie. Każdy krok Jezusa obarczonego belką krzyża był coraz trudniejszy, związany z coraz większym cierpieniem. Wiem, Maryjo, że z chwili na chwilę wzrastało też Twoje cierpienie, ale szłaś dalej i ciągle modliłaś się, wierzyłaś, ufałaś Bogu. Wszystko, co widziałaś, co czułaś, co się działo i czego doświadczałaś, zdawało się krzyczeć, że Twoja wiara i całe Twoje życie są bez sensu. Przecież ten, o którym myślałaś, że jest Synem Bożym, Mesjaszem, Panem Izraela i Zbawcą, teraz niesie krzyż. A krzyż to najstraszniejsze narzędzie śmierci i hańby. Jako matka skazańca prowadzonego na ukrzyżowanie również byłaś poniżona i pohańbiona. Maryjo, wtedy na drodze krzyżowej wszystko krzyczało, że całe Twoje życie było jednym wielkim złudzeniem, że Bóg, który kocha, nie istnieje. Ale Ty wytrwałaś w wierze. O Maryjo, Matko wiary, wybłagaj mi i wszystkim ludziom świata łaskę wiary w chwilach prób i doświadczeń i wyproś łaskę, aby nigdy cierpienie nie doprowadziło mnie do zwątpienia w miłość Boga. Maryjo, Tobie się zawierzam, cała Twoja, Maryjo, cały Twój, Maryjo, dzisiaj i na wieki. Ave Maryja.